Absolutnym must have'em w codziennej suplementacji, którą każdy powinien suplementować, szczególnie w naszej szerokości geograficznej, jest witamina D trzy. Witamina D należy do witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, co oznacza, że wymagana jest obecność tłuszczu, aby mogła ona zostać poprawnie wchłonięta przez nasze ciało i należy do tej samej grupy co witaminy z A, E oraz K. Większość witamin czy pierwiastków musi być dostarczana z zewnątrz, dlatego nazywamy je egzogennymi. Łatwo zapamiętać, ponieważ mamy egzoszkielet, czyli na przykład szkielet, który jest zewnętrzny w postaci robota. Kto ogląda filmy Marvela, pewnie kojarzy dokładnie tą nazwę z chociażby Ironmana. Natomiast większość, które produkowane są przez nas, nazywane są endogennymi, czyli egzo od egzoszkieletu zewnętrzne, endogenne wewnętrzne. Wyjątek stanowi witamina D trzy, czyli cholekalcyferol, ponieważ witaminę D trzy uzyskujemy z prowitaminy D dwa w momencie, kiedy dochodzi do kontaktu z, z promieniami U V o długości od dwustu dziewięćdziesięciu do trzystu piętnastu nanometrów. Sama skuteczność suplementacji witaminy D zależy od dawki i od częstotliwości. Analiza danych zebranych na podstawie prawie dwa tysiące siedemset osób wykazały, że spożywanie od tysiąca do dwóch tysięcy jednostek witaminy D dwa razy w tygodniu przez ponad miesiąc nie powoduje wzrostu poziomu dwadzieścia pięć O H D. Natomiast wyższe dawki były bardziej skuteczne, na przykład dwa do trzech tysięcy jednostek spowodowały siedmioprocentowy wzrost, trzy do czterech tysięcy jednostek spowodowało trzynastoprocentowy wzrost, a pięć tysięcy jednostek spowodowało aż trzydziestoprocentowy wzrost. Częstotliwość wpływała również na skuteczność suplementacji. Na przykład przyjmowanie suplementu od trzech do sześciu razy w tygodniu zwiększała poziom witaminy D pomiędzy pięć a piętnaście nanomoli na litr. Jednak najlepszą metodą przyjmowania suplementu jest suplementacja witaminy D codziennie, ponieważ suplementacja siedem razy w tygodniu powodowała wzrost samego stężenia witaminy D o trzydzieści nanomoli na mililitr i to przy zachowaniu minimalnych dawek rzędu trzy do pięciu tysięcy jednostek międzynarodowych dziennie. Również kolejnym istotnym czynnikiem wpływającym na wartość i wzrost poziomu witaminy D w krwiobiegu jest czas trwania przyjmowania samego suplementu. Stosowanie suplementacji nie powinno być krótsze niż pięć sześć miesięcy, szczególnie u osób, które na przykład w zimie unikają wychodzenia z domu i raczej nie wystawiają się na działanie promieni słonecznych, tym bardziej w naszej szerokości geograficznej, gdzie, no jak wiemy, zima raczej jest deszczowa, zimna, no i słońce jest schowane za chmurami. My również też raczej nie mamy tendencji do biegania nago w trakcie, e, w takich miesiącach jak grudzień, styczeń czy luty. Dlatego warto na to zwrócić uwagę. Jeżeli jesteście osobami, które w okresie wiosennym mają kontakt ze słońcem i dużo częściej wychodzą na dwór, wtedy warto jest na przykład tą suplementację zmniejszyć lub odstawić całkowicie. Jeżeli jednak mimo wszystko w tych miesiącach również unikacie spacerów i opalacie się głównie od ekranów komputera, to wtedy ta suplementacja powinna być całoroczna i tak jak wspomnieliśmy wcześniej, dawki od dwóch, od tysiąca do dwóch tysięcy jednostek międzynarodowych Powoduje utrzymanie, chociaż to też jest bardzo ruchome, lub nieznaczny wzrost. Okazuje się, że te dawki najbardziej optymalne to przedział między trzy do pięciu tysięcy jednostek międzynarodowych dziennie. Jeżeli mówimy o samym szeroko pojętym wpływie witaminy D trzy na zdrowie, to możemy wymienić takie rzeczy jak spadek ryzyka śmierci z powodów wszelakich, również tych dotyczących nie tylko elementy prozdrowotne, ale na przykład częstotliwość występowania wypadków. Kontekst długowieczności, czyli sam czas trwania naszego życia, działanie neuroprotekcyjne, poprawa pamięci wizualnej, szczególnie u osób niedoborowych, czyli tym bardziej biorąc pod uwagę fakt, że u nas w Polsce prawie dziewięćdziesiąt procent osób cierpi z powodów niedoborów na witaminę D, to w większości wypadków suplementacja będzie wpływała na poprawę pamięci wizualnej. Również odwrotna korelacja pomiędzy samym poziomem a depresją, zmniejszone ryzyko chorób neurodegeneracyjnych takich jak Alzheimer czy Parkinson, zmniejszenie ryzyka chorób sercowo-naczyniowych oraz poprawa insulinowrażliwości. Musimy zwrócić uwagę też na takie elementy jak działanie wspierające pracę układu kostno-stawowego, jak wsparcie działania układu odpornościowego, wsparcie działania trzustki, między innymi wpływ na wydzielanie insuliny oraz poprawę insulinowrażliwości. Również nie możemy zapominać w samym kontekście wpływu na rozwój chociażby płodu czy rozwój dziecka. Co więcej, wykazano, że witamina D jest silnym modulatorem fizjologii mięśni szkieletowych. Wpływa poprzez aktywację ekspresji genów wpływających na wzrost i różnicowanie mięśni, szczególnie kiedy mówimy o włóknach szybko kurczliwych typu drugiego. Ponadto w biopsji mięśni osób z niedoborem witaminy D wykazano powiększenie przestrzeni międzywłóknistych oraz naciek tłuszczu, zwłóknienie oraz glikogen w dużo mniejszej ilości niż w przypadku biopsji pacjentów, którzy mieli wyrównany poziom witaminy D. Co więcej, witamina D może zmniejszać stan zapalny poprzez hamujący wpływ na wytwarzanie prozapalnych cytokin, takich jak chociażby interleukina szósta. Samo wydzielanie interleukiny szóstej może być zależne od wielu czynników, między innymi od naszego stylu życia, od naszej diety, od ilości stresorów w naszym życiu codziennym, ale również tych stresorów, które są generowane między innymi przez aktywność fizyczną. Co więcej, witamina D może działać pozytywnie na zmniejszanie stanu zapalnego poprzez hamowanie między innymi poziomu interleukiny szóstej. Interleukina szósta jest jedną z cytokin działających prozapalnie i teraz na samo wytworzenie interleukiny szóstej może mieć wpływ wiele czynników, między innymi nasz styl życia, nasze stresory, dieta, kontekst tego, co robimy na co dzień, co suplementujemy na co dzień, czy nie mamy żadnych niedoborów oraz element treningu siłowego bądź ogólnie samego treningu. Jeżeli popatrzymy sobie na doniesienia naukowe, to mamy bardzo pozytywne informacje. To znaczy, że odpowiedni poziom witaminy D trzy w przedziale trzydzieści pięćdziesiąt, przynajmniej trzydzieści pięćdziesiąt, będzie wspierał faktycznie zmniejszanie poziomu interleukiny szóstej, dzięki czemu będziemy w stanie dużo lepiej się regenerować, dużo szybciej wracać do poziomu wyjściowego oraz skróci to czas trwania jakby naszego zmęczenia do uzyskania maksymalnego procesu regeneracji. Jednocześnie może przyczyniać się do wydłużania czasu trwania wysiłku fizycznego. Co istotne, Te dodatkowe atuty zastosowania D trzy uzyskujemy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy realnie mamy niedobory, czyli zdecydowanie, jeżeli jesteś osobą, która utrzymuje wysoki poziom D trzy, przynajmniej pięć-, po, powyżej poziomu pięćdziesiąt nanogramów na, e, litr, to wtedy faktycznie możesz nie odczuć tej różnicy. Natomiast jeżeli jesteś osobą niedoborową, to zdecydowanie będziesz widział różnicę, jeżeli chodzi o kontekst, e, samej wydolności fizycznej oraz regeneracji. Zakłada się, że aż dziewięćdziesiąt procent Polaków ma niedobory witaminy D, przy czym około sześćdziesiąt procent ma ciężki niedobór, czyli poziom poniżej dwudziestu nanogramów na mililitr krwi. I teraz jeżeli popatrzymy sobie na przedziały, to tak naprawdę deficyt między zero a dwadzieścia, stężenie suboptymalne, czyli delikatny deficyt dwadzieścia trzydzieści, stężenie optymalne wysokie, przedział między trzydzieści a sto. Przy czym wszystkie doniesienia naukowe mówią o tym, że utrzymywanie przy witaminy D trzy w przedziale pięćdziesiąt sześćdziesiąt jest skorelowane z najmniejszym ryzykiem śmierci z powodów wszelakich, łącznie z tymi, o których wspomniałem wcześniej, czyli na przykład z powodem wypadku samochodowego. E, przedział do około stu wydaje się być dosyć bezpieczny, powyżej dwustu czy pomiędzy sto a dwieście już możemy mówić o pen-, potencjalnie toksycznym, który będzie miał negatywny wpływ między innymi chociażby na pracę naszych przytarczyc. Natomiast ciężko jest znaleźć wiele mm, dowodów naukowych, które by pokazywały, jak wysokie stężenie witaminy D trzy wpływa na ludzki organizm, aczkolwiek warto by było utrzymywać ten przedział pięćdziesiąt sześćdziesiąt, ponieważ ten dokładnie jest takim sweet spotem, który generuje nam same plusy i żadnych minusów. Oczywiście samo dawkowanie powinno zostać dobrane indywidualnie pod Wasze potrzeby. To znaczy wstajecie rano, dygacie zrobić diagnostykę, sprawdzacie poziom dwadzieścia pięć O H D trzy i oceniacie, ile tak naprawdę tej witaminy D należy sprowa-, wprowadzić. Jeżeli macie przedział między zero a dwadzieścia, dawka nawet rzędu dziesięciu tysięcy jednostek międzynarodowych może być właśnie dla Was. Jeżeli macie między dwadzieścia a trzydzieści, prawdopodobnie przedział cztery sześć będzie bezpieczny do tego, żeby uzyskać ten, e, wymagany, czy ten najbardziej optymalny poziom między czterdzieści a sześćdziesiąt nanogramów na mililitr krwi. Natomiast zdecydowanie dawka najczęściej polecana, czyli dawka dwa tysiące jednostek międzynarodowych, w mojej skromnej ocenie to za mało. W większości przypadków i w większości niedoborów warto by było celować ten przedział między cztery a sześć tysięcy jednostek międzynarodowych dziennie z założeniem oznaczenia wit-, witaminy D trzy przynajmniej co trzy cztery miesiące, najpóźniej co pół roku, żeby dobierać tą dawkę pod uzyskane efekty.